Witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. Postanowiłem dzisiaj zrobić taki nietypowy unboxing card. Będziemy otwierali saszetki z różnych wydań edycji Panini. Będą to saszetki Champions League, niestety tylko wersja update ze względu na to, że zwykłych saszetek w tej chwili już nie mam zapakowanych. Będzie to poprzednia edycja Euro. Będzie to T-Mobile Ekstraklasa, czyli to, co Panini wypuściło w tym roku. I będzie Match Attax. To z kolei nie będzie Panini, to będzie Topps. Otwieramy po kolei, zobaczymy, z których saszetek dostaniemy najbardziej wartościowe, najciekawsze karty. No i zaczynamy może od Euro. Tutaj mamy z przodu Casillasa, po bokach mamy Lewandowskiego, mamy Klose, mamy Samarasa. Otwieramy, zobaczymy, co będzie w środku. No i trafiliśmy Gerrarda. Kartę Fans Favorite świecącą, bardzo fajna karta. Z kart bazowych mamy Van der Wiela, Reusa, Ferdinanda na koniec, czyli taki przekrój. Dobra, teraz otworzymy kartę, saszetkę Match Attax. Zobaczmy, co będzie tutaj. Tutaj tradycyjnie jest instrukcja do grania. Mamy Kościelnego. Tutaj w tej edycji, to znaczy w tym wydaniu jest niestety 5 kart. I tutaj mamy kartę Star Signing, to jest Borini. Czyli w tej chwili na razie prowadzi Euro. Otwórzmy teraz saszetkę T-Mobile. No jakaś taka strasznie zamknięta. I tutaj też mamy przekrój zawodników. Nie trafiła nam się, a nie, no jest tutaj Nowak. Jeżeli chodzi o kartę wartościową, to jest gwiazda. Moim zdaniem nadal prowadzi Euro. Zobaczmy dalej. Mamy tutaj piękną saszetkę z Champions League Update. Z przodu Messi, później znowu Samaras. Na końcu Persji. Otwieramy, sprawdzamy, czy coś trafimy. Tymoszczuk. Też pusty przebieg, czyli to jest w tej chwili chyba najgorsza saszetka. Zaczynamy drugą rundę. Otwieramy znowu Euro. Tym razem Uzil z przodu. Obok Nani i z tyłu Modric. I znowu mamy kartę Fans Favorite.
Tych kart chyba miałem ze 100. Nie lubię tego faceta ze względu na to, że PANINI wrzucało to w co drugą saszetkę, która była dostępna w tych miejscach, gdzie ja kupowałem. No tego też miałem mnóstwo. Także mamy drugą saszetkę otwartą. Kolejną saszetką będzie Match Attax. I zaczynamy. No i tak namieszałem. Widzę, że legenda jest z tyłu. Mamy stadion. I na końcu mamy Robbena, legendę. Tak to wygląda. Kolejna T-Mobile. O, i tutaj mamy mistrza. To jest Kędziora, ten zawodnik Piasta Gliwice. Fajnie się trafił. Widzę, że T-Mobile w tej chwili postawiła wysoko poprzeczkę. Mam dodatkowo jeszcze gwiazdę, gargułę. Także tak. I jaka będzie odpowiedź na to wszystko? Kolejnej saszetki z update z Messim z przodu. Bonucci, ale mix. I na koniec mam Star Playera Sanchez. No w tej chwili chyba najgorzej wypada nam update. Kolejna, trzecia seria, to jest ostatnia seria. Zobaczmy, co da nam euro. I mamy Mastera Romendala. No zdecydowanie saszetki euro wysuwają się na prowadzenie. Jaka będzie odpowiedź? Match Attax. No tutaj mamy też świeciaka fajną kartę. Zobaczmy, co będzie dalej. O, i Rooney w wersji zwykłej. T-Mobile.
Lisowski, Kołodziej, Głowacki. Czyli tym razem mamy nic. To znaczy nie mamy nic raczej. No i ostatnia saszetka z Champions League Update. Znowu Messi z przodu. No tutaj musiałby nam się trafić Messi, Ronaldo, żeby pobić, nadrobić te wszystkie straty. Zobaczymy, czy coś będzie. Ups. Nie mamy nic. Reasumując, czwarte miejsce moim zdaniem zdobywają saszetki z Champions League Update, gdzie trafi nam się raptem jeden Sanchez. Kupując to w kiosku wydalibyśmy na to 11,70. Moim zdaniem, jeżeli ktoś kupiłby trzy takie saszetki, zaliczyłby niezłą wtopę. Trzecie miejsce zajmuje moim zdaniem T-Mobile Ekstraklasa. Mamy tutaj jednego mistrza, bardzo wartościową kartę. W sumie mistrzowie to były najlepsze karty w tej edycji. No poza tymi ogólnie dostępnymi kartami z limitowanej edycji. Mamy dwie gwiazdy plus mnóstwo kart bazowych. To znaczy mnóstwo. Te saszetki, z tego co pamiętam, również kosztowały 3,90 bądź też 3,50. Kupując te trzy saszetki byłbym względnie zadowolony, gdybym zaczynał kolekcjonować karty. Natomiast jeżeli miałbym tych kart już trochę, zadowolenie byłoby mniejsze. Ale mistrz jest. Wojciech Kędziora z Piasta Gliwice. Jest fajnie. Drugie miejsce moim zdaniem zajęły karty z Match Attax. Tych kart jest niestety mniej, bo tutaj ich wkładali po 5 do saszetki. Zdecydowanym faworytem tego otwierania był Robben. To jest karta legenda. Mamy tutaj Rooneya. Myślę, że jakbym kupił te trzy saszetki, był pośrednio zadowolony. Wydałbym też tam około 12 zł. No tutaj już bym się cieszył. I pierwsze miejsce moim zdaniem, przynajmniej jeżeli chodzi o to otwieranie kart, zajęły karty euro. Te saszetki również kosztowałyby 11,70. Mamy tutaj przekrój zawodników. Trochę żałuję, że nie trafiłem żadnego Polaka, ale rozpoczynając zbieranie kart miałbym No, duży, duży wybór zawodników. Dodatkowo trafiliśmy Mastera, czyli moim zdaniem najbardziej wartościową kartę z tych, które tutaj otworzyłem. I trafiliśmy dwie karty Fans Favorite, które też są dobrymi kartami. Także no, ja oceniam to tak, jeżeli Wam wydaje się, że inaczej, inne karty z innych kolekcji były bardziej wartościowe, piszcie, komentujcie, subujcie. Na pewno chętnie przeczytam Wasze opinie. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was, zapraszam na kolejne moje filmy. Szalony Kolekcjoner, cześć.